Michael Schumacher i Lewis Hamilton to dwójka siedmiokrotnych mistrzów świata w F1. Współprace Brytyjczyka z Mercedesem i Niemca z Ferrari są zdecydowanie najlepszymi w historii królowej motorsportu. Kto jest lepszy i kto wniósł więcej w osiągi swojego zespołu? O tym w dzisiejszym filmie. Droga do królowej motorsportu dla obu z nich nie była usłana różami. Zarówno Schumacher, jak i Hamilton nie wywodzili się ze zbyt zamożnych rodzin, przez co mieli w juniorskiej karierze trudniej niż chociażby taki Nico Rosberg, który słynie z tego, że pokonał ich obu w równej maszynerii. Michael Schumacher w kartingu zaczął ścigać się w wieku 6 lat. Na gokartach zostawał wielokrotnie mistrzem Niemiec, jak i mistrzem Europy. Jego pierwsze zetknięcie z single-seaterami miejsce miało w sezonie 1988, gdzie jako debiutant został mistrzem Formuły Koenig. Rok później trafił do niemieckiej Formuły 3, gdzie w drugim sezonie startów zdobył mistrzostwo serii. W tym sezonie Schumacher wygrał kultowe Grand Prix Macau, jednak stoją za tym wielkie kontrowersje, do czego przejdziemy później. W kampanii 1990 trafił również do Mistrzostw Świata Samochodów Sportowych na trzy ostatnie wyścigi sezonu i w ostatniej rundzie sięgnął nawet po zwycięstwo. W następnym sezonie wciąż startował w Mistrzostwach Samochodów Sportowych, natomiast w Grand Prix Belgii 1991 zadebiutował w Formule 1. Wydarzyło się to dzięki faktowi, że kierowca zespołu Jordana, Bertrand Gachot, trafił do więzienia za użycie gazu łzawiącego wobec jednego z taksówkarzy w Londynie. Lewis Hamilton natomiast do kartingu trafił jako ośmiolatek. Po kilku udanych sezonach w krajowych mistrzostwach jego talent zauważyli w McLarenie i wtedy to Lewis został juniorem zespołu z Woking. Do single-seaterów Hamilton trafił w sezonie 2001, gdy wystartował w czterech wyścigach brytyjskiej Formuły Ford. Największe triumfy w tej serii odnosił w latach 2002-2003, gdzie w klasyfikacji generalnej zajął najpierw trzecie, a później pierwsze miejsce, wygrywając łącznie w obu sezonach 13 wyścigów. W kampanii 2004 trafił do Formuły 3 Euro Series i zajął wtedy w generalce piąte miejsce. W sezonie 2005 w Formule 3 Euro Series pokazał się z dominującej strony. Na 20 wyścigów zdobył 13 pole position i 17 podiów, z czego aż 13 zwycięstw. Rok później Lewis trafił do serii GP2 do zespołu ART Grand Prix, gdzie z 5 zwycięstwami na koncie został mistrzem w debiucie, po czym trafił do Formuły 1. Często mówiąc o Lewisie Hamiltonie, mówię o nim jako najlepszym kierowcą pod względem statystyk, co jest rzecz jasna prawdą. Wraz z Michaelem Schumacherem dzielą rekord mistrzowskich tytułów, mając ich na koncie po 7. Jednak pod względem zarówno zwycięstw, jak i pole position oraz podiów, Lewis Hamilton jest półkę wyżej od Niemca. Lewis wygrał 105 wyścigów, a Michael 91. Na pole position Hamilton ustawiał się 104 razy, natomiast Schumi 68, a pod względem podiów Brytyjczyk wygrywa z Niemcem 202 do 155.
Należy pamiętać jednak o tym, że kiedyś nie dość, że wyścigów było mniej, to awaryjność bolidów stała na zdecydowanie wyższym poziomie. Michael Schumacher zanotował w całej karierze 307 startów, z czego 68 zakończyło się DNF-ami, a Lewis Hamilton na 356 przejechanych wyścigów nie dojechał do mety zaledwie 32 razy. Żeby nie było, że Michael Schumacher nie ma żadnych rekordów na swoim koncie. Niemiec ma najwięcej najszybszych okrążeń w historii, bo aż 77. Na dodatek Schumi posiada najwięcej mistrzostw świata z rzędu, czyli 5 w latach 2000-2004, a w sezonie 2002 jako jedyny kierowca w historii ukończył każdy wyścig sezonu na podium. Tak jak wspomniałem na początku tego segmentu, pod względem statystyk Lewis Hamilton bije na głowę Michaela Schumachera, jak i wszystkich innych kierowców, jednak nie tylko suche liczby mają tutaj znaczenie. Schumacher w Ferrari i Hamilton w Mercedesie to zdecydowanie najlepsze połączenia kierowca-zespół w historii. Jednak jaki wpływ mieli Niemiec i Brytyjczyk na sukcesy swoich zespołów? Schumacher trafił do Ferrari w sezonie 1996. Na mistrzostwo kierowców ekipa z Maranello czekała od Jodiego Scheckera w sezonie 1977, a na mistrzostwo konstruktorów od kampanii 1983. Wpływ Schumachera na rozwój zespołu Ferrari jest zatem widoczny gołym okiem. Niemiec potrafił motywować ludzi we włoskiej stajni do wytężonej pracy w drodze do sukcesu, stąd chociażby takie wypowiedzi pracowników Ferrari, którzy współpracowali z Schumacherem. Praca z Michaelem była wyjątkowa pod wieloma względami, ale jedyną różnicą w stosunku do innych kierowców była jego ciągła dbałość o szczegóły dotyczące konfiguracji samochodu, analizy telemetrycznej i jednoczesna dbałość o główne i małe problemy związane z samochodem. Efekt był namacalny. W sezonie 1999 Ferrari zgarnęło mistrzostwo konstruktorów, a w latach 2000-2004 stajnia z Maranello całkowicie zdominowała Formułę 1, dzięki czemu Michael 5 razy z rzędu zostawał mistrzem świata. Natomiast Lewis Hamilton do Mercedesa trafił w sezonie 2013, na rok przed rozpoczęciem ery hybrydowej. Brytyjczyk przeniósł się do ekipy z Brackley po wielokrotnych namowach ze strony Nikiego Laudy, który zapewniał Lewisa, że Mercedes będzie od kampanii 2014 dysponował najlepszym silnikiem w stawce. Austriak się nie mylił i gdy sezon 2014 się zaczął, faktem stało się, że żaden zespół nie ma nawet podjazdu do Mercedesa. Lewis Hamilton na osiągi zespołu nie miał praktycznie żadnego wpływu, po prostu przyszedł na gotowe i przez następne 8 lat był beneficjentem dominacji Mercedesa. Stąd gołym okiem widoczna różnica. Zespół Mercedesa dominowałby również bez Lewisa Hamiltona, gdyż wielokrotnym mistrzem świata zostałby Nico Rosberg, Natomiast Ferrari bez Schumachera wcale nie było skazane na sukces. Niemiec wspomógł pogrążone w kryzysie Ferrari w powrocie na szczyt, a Mercedes zatrudnił Hamiltona, dysponując już sprzętem pozwalającym na zdobycie Mistrzostwa Świata. Przenieśmy się teraz do Grand Prix Macau 1990, o którym mówiłem wcześniej. Gdy Mika Hakkinen próbował wyprzedzić Niemca w walce o pierwszą pozycję, Schumi zmienił linię jazdy podczas hamowania, przez co doszło między nimi do kolizji, po której Hakkinen odpadł z wyścigu, a Schumacher sięgnął po zwycięstwo. Był to pierwszy przykład oszustwa Niemca, który niejednokrotnie posuwał się za daleko. Celowe doprowadzanie do kolizji Schumacher wykorzystywał również w Grand Prix Australii 1994 z Damonem Hillem, dzięki czemu został mistrzem świata, oraz w Grand Prix Europy 1997, gdy uderzył w bolid Jacques'a Villeneuve'a, jednak wtedy to sam Schumi odpadł z wyścigu, a Kanadyjczyk zgarnął mistrzowską koronę. Prócz tego zdarzały mu się jeszcze pomniejsze wybryki, jak w kwalifikacjach do Grand Prix Monaco 2006, gdzie zaparkował bolid w zakręcie Rascasse, aby uniemożliwić innym kierowcom zepchnięcie go z pole position. Końcowo został ukarany cofnięciem na koniec stawki lub incydent z Grand Prix Węgier 2010, kiedy to przy prędkości przekraczającej 300 km na godzinę omal nie wepchnął w ścianę swojego wieloletniego teammate'a Rubensa Barrichello. Jeśli chodzi o Lewisa Hamiltona, to lista jego potencjalnych oszustw zdecydowanie nie jest taka okazała, jednak część fanów F1 nie cierpi go z innych powodów. Zdaniem niektórych Brytyjczyk w czasach dominacji Mercedesa miał być faworyzowany przez FIA i sędziowie mieli być mu bardziej przychylni. O ile nawet tak by było, to Lewis nie miał na to większego wpływu. Wielu fanów natomiast odwróciło się od Brytyjczyka, gdy ten zaczął wplatać politykę oraz swój światopogląd w rywalizację na torze. Hamilton jest fanem ekologii i neutralizmu klimatycznego oraz mocno wspierał ruch Black Lives Matter. Na dodatek Hamilton wielokrotnie miewał ciężkie relacje ze swoimi kolegami z zespołu, jak chociażby z Fernando Alonso czy z Nico Rosbergiem. Pomiędzy Lewisem a Nico wielokrotnie dochodziło do kolizji. Natomiast Valtteri Bottas był całkowicie podporządkowany jako dwójka przy Hamiltonie i jawne team orders nie podobało się fanom, jednak ten podpunkt dotyczy również Schumachera, któremu zwycięstwa niejednokrotnie oddawał Rubens Barrichello. Szybko kwitując, osobiście uważam, że nie da się ocenić kierowców, którzy jeździli w innych czasach pod kątem tego, który jest lepszy, jednak czekam na wasze opinie w komentarzach. A teraz dzięki za oglądanie do końca. Z tej strony Mateusz, a to był kanał Kroniki Motorsportu.